Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowo na PS5, moi drodzy, witam was w Minecraft Legends, w zupełnie, zupełnie nowej grze w uniwersum Minecrafta. Zobaczcie, jak to jest ładnie. Mamy jakąś trawkę, mamy jakieś tutaj bajorka, kwiatuszki, małe oceloty, małe świnki. Ogólnie byłoby super miło i przyjemnie, ale jest pewien problem. Problem jest taki, iż ten świat zaatakowały pigliny i to jest chyba cała fabuła tej gry. Musimy te pigliny po prostu pokonać. I w sumie dowiedzieć się, jakim cudem one się dostały do naszego świata i co w sumie od nas też chcą. To są nasi pomocnicy, ten się nazywa Oczko, ten się nazywa Akcja, a ten malutki nazywa się Pomyślunek, czy coś w tym rodzaju. I ogólnie musimy chyba pójść do wioski, bo z tego, co słyszałem, to mamy tu jakąś wioskę do ogarnięcia. Matko, jaka ta gra jest przepiękna, spójrzcie tylko. W ogóle, o, to jest mój bohater, to jest jego skin. I idziemy teraz, żeby uratować jakąś wioskę. Słyszałem, że mamy tutaj jakąś wioskę do uratowania przed piglinami, tylko żadnej tutaj wioski nie widzę. Poczekajcie, czy my idziemy w dobrym kierunku? Chyba tak, tylko po prostu musimy przejść przez kawał.
This village is under attack. Go to them.
No ja wiem, no już idę, no biegnę. Przecież to nie widzisz, się śpieszę, nie potrafię biec. Czy da się tutaj biec? <gasps> Da się biec! Dobra, nieważne. Proszę bardzo, lecimy, lecimy. Najszybszy sposób, może nie przez wodę, ale o, okej. O, jest wioska, jest wioska, jest wioska, moi drodzy. O nie. W zwykłym Minecrafcie się tak nie panoszyły. W zwykłym się tak nie panoszyły, zdecydowanie. Okej. Ci są uwięzieni w klatce. Tylko nie lisek. Dobra, liska oszczędziły. Co mamy zrobić? W pojedynkę mamy ich pokonać? Jak?
Those little pink monsters must be stopped.
To może tak. Z tego, co słyszałem, to tak.
Quickly, quickly! You have to get rid of all the piglins.
Możemy zbudować sobie spawner golemów. Proszę bardzo. Golemy to są tacy nasi mini pomocnicy, których możemy sobie tutaj pojawić. Proszę bardzo.
Lapis dropped by the piglins can be used to fuel your spawners.
Okej. Mamy czterech. Czy możemy więcej? Możemy więcej.
Collect the lapis to keep your fires burning.
I teraz patrzcie. Wzywamy ich, żeby szły za nami. Wy wszyscy idźcie za mną i atakujcie tych ziomeczków. A my bijemy, słuchajcie, te pigliny. Mam nadzieję, że... O, dobra, nie, myślę, że nie będzie aż takiego problemu. One nam tutaj pomogą chyba automatycznie. Come on, come on, come on, okej. To nie wszystko. To wszystko.
To było łatwe. To znaczy, pierwsza misja, wiecie, ale... Co to jest takiego? Wszyscy są smutni. My robimy Dwayne The Rock Johnson face.
The immediate danger is over. Fountain.
Pigliny zniszczyły fontannę.
A carpenter hut will repair nearby structures.
Chata stolarza naprawi pobliskie konstrukcje.
Get the allays to work building one for you.
Zatrudnij alajów, aby jedną zbudowali. Okej. Musimy zbudować budyneczek. I zobaczcie, tutaj się buduje rzeczy troszeczkę jak w Fortnite. To znaczy, mamy tutaj opcję budowania i zobaczcie, rozsuwany mur, rampa, brama, wieża strzelnicza albo chata stolarza.
You have all the tools to repair the broken fountain. If you don't have enough wood or stone, make sure you gather them.
Gdzie my ją mamy zbudować? W tym miejscu? Chyba w tym miejscu, prawda? A możemy ją obrócić? Możemy ją obrócić. Zbudujmy ją tak, aby była w tym kierunku. Ciach. O, zobaczcie. Nie musimy budować. To jest pierwsza gra w Minecrafcie, gdzie alaje budują zamiast nas, więc jak to król na swoim koniu. Kierownik budowy, że tak powiem, będę pilnował. <laughs> A tak serio, zbudowaliśmy chatę stolarza. Co teraz?
Oh, what a relief!
Proszę bardzo, stolarz się naprawi, stolarz się naprawi.
The water flows again.
Oczywiście, że stolarz naprawi. Mamy fontannę naprawioną. Wszyscy villagerzy
The piglins are mounting an attack on another village. There is no time to waste.
są... Come on!
The villagers need you.
Come on! Zrobiłem jedną wioskę, uratowałem. Patrzcie, wszyscy się tańczą. Pewnie wieczorem będą robili imprezkę, będzie grill, będą kiełbaski. A my musimy, słuchajcie, jak to typowy superbohater, iść i ratować kolejną wioskę. No, takie życie superbohatera, no co ja poradzę.
These villagers need your help.
W tą stronę teraz, moi drodzy, przygoda czeka. Bohater nigdy nie będzie miał czasu na świętowanie. Lecimy. Ej, zobaczcie, tam jakiś ptak lata. Ptaki w Minecrafcie? To jest jakiś... A, nie widać, ale tam coś lata. O, tam jakiś sęp albo cokolwiek. I mamy, zobaczcie, kolejną wioskę. I kolejna wioska wymaga ratunku, tylko pozwólcie, że ja tu sobie tak na szybko zbiorę troszeczkę kamienia. Zobaczcie, możemy sobie taki kamień zbierać po prostu wzywając Alaja i Alaj sobie ten kamień w naszym imieniu zbierze, a to jest bardzo ważne, bo z tego kamienia robimy potem tych ludzików, te golemy i w sumie budynki i wszystko, więc my w międzyczasie lecimy, bo coś tu się widzę, coś tu się dzieje w tej wiosce.
More images in the well.
Więcej obrazów w studniu, czy to nasz bohater?
Is it our hero?
Kolejna wioska i więcej piglinów.
Another village, it seems. More piglins.
Not again.
Tylko nie znowu to. Czy powinniśmy ich ostrzec?
Should we go warn them?
As much as it hurts our hearts to see this happen, we must trust that our hero will see them through it.
Choć boli nas serce, gdy to się dzieje, musimy ufać, że nasz bohater ich poprowadzi. Wszystko na rękach bohatera.
Wszystko na rękach bohatera. Czyli tak. Robimy sobie tutaj kolejny spawner. Ciach. Proszę bardzo. Budowanko, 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 budowanko. Nie traficie mnie, nie traficie mnie.
Don't forget, build spawners to summon allies to fight by your side.
O nie, bo one rozwalają nam ten spawner. One nam ten spawner siekają. Nie wiem, który przycisk jest odbicia. Dobra, dobra, ten przycisk. Jest dobrze. Buduj, buduj. Buduj, buduj, mój alaju. Super. I teraz tak.
You have to defeat the piglins attacking the village.
Zespawnuj, zespawnuj, zespawnuj.
We can't allow them to gain any ground.
Zespawnuj, zespawnuj, zespawnuj. Wszyscy za mną! Wszyscy za mną! Wszyscy za mną. Bijcie ich, bijcie ich. I za mamusię, i za tatusia. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Ciebie też. I wy tutaj również. Ciach. I wy tutaj również. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Wiecie, co mi przeszkadza? W tych wioskach jest zdecydowanie zbyt dużo fajnych zwierząt.
The piglins are gone.
Zobaczcie, oceloty są...
We thank you.
Czy to jest bubr?
At the base of the fountain for a surprise.
Nie bubr. Jak się nazywają te takie... Borsuk. <gasps> Oni tu borsuki mają. Czemu tu są borsuki, a nie ma w oryginalnym Minecrafcie? Co to ma być? Ptaki, borsuki, a nam w zwykłym co zostaje? Villagerowie z różnymi klasami. O tyle dobrze, że z tego co widzę, to ci villagerzy w jakby podziękowaniu za moją wspaniałomyślność dali mi skrzynię.
The villagers are peaceful, but want to help where they can.
I dostaliśmy w skrzyni pryzmaryn.
As gratitude,
O nie, i musimy zbudować obronę wioski.
arrow towers will work well to defend this village.
Gdzie? Gdzie? W którym miejscu? W którym miejscu?
Up around the village.
Potrzebujemy wieżę strzelniczą. O, okej, wieża strzelnicza nam się przyda. Postawmy jedną wieżę strzelniczą tu. Postawmy tak na szybko drugą wieżę strzelniczą tu. W sumie w czterech różnych miejscach, prawda? To by nam się przydało. Ciach.
There's still some time to gather up resources if you're getting low, but be quick.
O. I w tym rogu robimy sobie ciach. Mamy cztery wieże strzelnicze. To nam się powinno przydać. Czy do tej wieży trzeba kogoś zawołać? Możemy też rozsunąć mur. Poczekajcie. Spróbujmy. Weźmy mur stąd.
They're almost here!
Tu.
Oh, I can't watch this.
Okej. Gdzie one są? Oni coś o piglinach mówią, a ja nie wiem gdzie... Skąd oni się tutaj wzięli? Skąd nadchodzą? Come on.
The piglins are here.
Gdzie?
Brace yourself, hero.
Gdzie? <laughs> Nie widziałem ani jednego piglina.
More piglins approaching!
Z której strony?
The piglins will attack from all sides, so be sure to check your compass to see where they're coming from.
Okej, dobra. Dobra, z tej strony są. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. I gdzieś tu mieliśmy spawner, prawda? Golemów. Spawnujemy więcej golemów, proszę bardzo. Ciach, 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 ciach. Dobra. Im was więcej, tym lepiej. Proszę bardzo. Walcie z nimi. I z drugiej strony gdzieś chyba pewnie też będą podchodzić, prawda? A wy też pomóżcie. Mamy ich po tej stronie. Czy oni wszyscy są? O, patrzcie, poradzili sobie. Wszyscy za mną. Tam chyba są, zobaczcie. To są pigliny? To są pigliny. Mamy tutaj jednego, który sobie biega. A gdzie jest reszta? Tutaj są! Patrzcie na nich.
You're doing great! Just a little longer and you've got this.
Panowie! Panowie! Ja tutaj mam armię golemów, więc w sumie to będę sobie czekał.
More piglins!
Niech odwalą brudną robotę za mnie, proszę bardzo. Po co się męczyć, proszę bardzo. Ciach, ciach. No pomogę wam troszeczkę, ale nie, że chcę, tylko że z własnej dobrej woli, bo jestem dobrym kierownikiem budowy. Proszę bardzo, tu jeszcze ostatni został. Jesteś ostatni? Czy to wszystko? Halo? Panowie albo panie? Czy mamy gdzieś tu jeszcze piglinów? Gdzie? Stamtąd znowu przychodzą. O nie, koleżkowie, koleżkowie. Tak się nie bawimy, tak się tutaj nie bawimy. Proszę bardzo, proszę bardzo, ciach, ciach, ciach. Ciach. Patrzcie, oni są naprawdę bardzo dobrzy w tym walczeniu. Ja tutaj nie muszę nic robić. Dosłownie. Bum. Okej. Gotowe. Czy mamy tu jeszcze jakiegoś?
The attack is over, but some piglins remain.
Tu są, tu są, tu są, tu są. Ciach. Walczcie za mnie. Walczcie za mnie, mordeczki. To jest poświęcenie, na które jestem w stanie sobie pozwolić. <laughs> I tak się, moi drodzy, żyje jako bohater. Proszę bardzo, otwieramy skrzynię, dostajemy pieniążki. Was tutaj mogę chyba już odwołać, prawda? Moje odwołaj, proszę bardzo. Wszyscy moi koblowi jesteście odwołani. A my mamy iść, słuchajcie, w tamtą stronę i zniszczyć posterunki piglinów, bo jeśli uda nam się je zniszczyć, zanim pigliny zaatakują, to po prostu nie zaatakują, bo nie będą mogły. Więc uwaga, uwaga. To jest posterunek piglinów. Zobaczcie, ta wieża. Dobrze rozumiem? Zaraz się wszystkiego dowiemy. Nie, to nie jest to. Zobaczcie, to jest jeszcze jakaś...
Hey, that looks familiar.
Co to jest? A, zbadaj.
Można by użyć przeciwko piglinom, jeśli tylko uda mi się znaleźć sposób, aby to ruszyć.
This may be of use against the piglins if I can figure out a way to make it movable. You keep working away at the piglins and protecting the villagers, and I'll keep working on this tower.
Okej. Okej, czyli to jest coś, co może nam się przydać w przyszłości, ale póki co cały czas szukamy piglinów i cały czas nie mogę znaleźć tej ich bazy. To jest tu!
New piglin outposts.
Nether spreaders.
Okej. No to słuchajcie.
The pollution they create makes the air breathable for the piglins.
Rozwalamy was tutaj. Ciach. Do widzenia. Nara. Czy ja to mogę robić samemu? Nie, nie mogę tego robić samemu. Potrzebuję, słuchajcie, zespawnować tutaj naszych ziomeczków. Okej, zobaczcie, to są wszystkie nasze golemy, które mamy. Ciach. Do ataku, moi drodzy. Do ataku. Ja wam trochę pomogę, bo potrafię całkiem mocno się tutaj zamachnąć. Chwila, koledzy. A czy wy nie powinniście bić tej maszyny? Tak! Tak! Niech oni biją tą maszynę. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bicie, bicie. A my im pomagamy, a my im pomagamy. Proszę bardzo. Więc zostało jeszcze to. Panowie, panowie, do mnie. I bijemy to. Tą maszynkę. No i zobaczcie, została nam ostatnia budowla. Ciach. Tak się to robi, moi drodzy. Ach, czyli to mamy zniszczone. Czy w tej grze chodzi tylko i wyłącznie o niszczenie wiosek i o niszczenie potem baz piglinów? O, jaki słodki creeperek.
Interesting.
A? Świat budzi się do wojny?
The world is waking to the war.
Do czego to doprowadzi?
Where will this lead?
Okej, mamy tu jakąś, słuchajcie, mocniejszą fabułę, bardziej zaawansowaną. Pytanie moje jest takie, ponawiam, czy w tej grze chodzi cały czas o to samo? Zaraz się, słuchajcie, chyba tego dowiemy, ale z tego co widzę, to...
Lava? Here? We clearly underestimated their capacity for corruption.
Remember the ramps you built with us at the well?
Jak tu mam przejść?
They don't only have to go up.
Rampy. No tak, rampa.
Ask that moat.
Musimy zbudować most. Most, który nas poprowadzi przez tą lawę. Więc jakbyśmy zbudowali tu podstawę i na drugą stronę, to proszę bardzo, jesteśmy. To teraz tak, spawner golemów.
To teraz tak, skoro jesteśmy już tutaj, spawner golemów. <gasps> Na podłożu tego typu nie można budować. <gasps> Okej, to my musimy te golemy postawić kompletnie poza tym takim dziwnym terenem. Dobra, nie ma problemu. Wzywamy wszystkich golemów do walki. Halo, halo. Odwołaj. Zapraszam was wszystkich. Chodźcie za mną. Przechodzimy na drugą stronę. I czy wy jesteście w stanie zaatakować tą bramę? Są w stanie, zobaczcie. Okej. Dobra, przebiliśmy się.
There's nothing standing between you and those barracks.
Przebiliśmy się. Przebiliśmy się. Bijemy, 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 bijemy dziadów.
Except for a few piglins.
Bijemy, ciach. Was też. Bum. Oni są dosyć słabi, tak patrzę w porównaniu do nas, co nie? Zobaczcie, bardzo łatwo jest ich po prostu pokonać. Jak się tak, zobaczcie, zbijemy w grupę, to to pada dosyć szybko. Albo i nie, słuchajcie. I patrzcie, kolejna padła. Chodźcie. A, to wszystko. To tyle?
Very good.
Został ostatni outpost. Musimy do niego przejść, ale podejrzewam, że inaczej niż tym mostem się nie da. Proszę bardzo. Ja was tutaj może w sumie odwołuję. Wy sobie tutaj wróćcie, a my idziemy. Ostatni outpost jest gdzieś tam, zobaczcie. Ale panowie! No dobra, jak chcecie za mną iść, to sobie możecie iść. No nie będę was tutaj, kurczę, zmuszał do pozostania. Proszę bardzo, zapraszam, zapraszam. Jak takim wielkim gęgiem wejdziemy do tego outpostu, to tam normalnie nic nie zostanie. Zobaczcie, czy ja nie wyglądam groźnie z taką armią kamiennych golemów. I proszę bardzo, oto nasz outpost.
I hate to admire their engineering, but those blaze rod towers are pretty dangerous, and their range is impressive.
A czy my... Okej, oni mają wieżę.
The allays will help you get up there.
Musimy, słuchajcie, przede wszystkim zrobić spawner, tak jak już było zaplanowane tutaj. I musimy też zrobić rampę do góry. Czyli stąd ciach na górę. Mamy schodki. I moi drodzy, bijcie wieżę, bijcie wieżę. Ja w międzyczasie wam tutaj pomogę, a przynajmniej postaram się. O, kolejna wieża leży. Hej, panowie, stop! Stop, chodźcie do mnie! O nie, musimy teraz wchodzić od nowa. Została nam jeszcze jedna wieża, gdzie wy tutaj od razu lecicie już na odpoczynek. Nie ma odpoczynku, póki się tutaj wróg czai. Proszę bardzo. Pomogę wam troszeczkę. No i moi drodzy, boom.
Kto był za to odpowiedzialny? Oczywiście bohater, który uratuje cały świat.
Apply the right pressure and even the tallest tower will fall.
To nie jest wcale tak, że ja tutaj siedziałem, się patrzyłem i jakby golemy za mnie pracowały, prawda? To wszystko tutaj, 200 IQ.
Ah, our curious creeper is back, and they brought a friend.
Ciekawski creeper powraca i ma przyjaciela. Od kiedy creepery i
What do you think they'll do?
We will find out soon enough.
szkielety się lubią? To są chyba śmiertelni wrogowie, co? Okej. Okej. Użyj szybkiej podróży, aby transportować się po mapie. Jak to? Come on!
Come on! I can't wait until you get back to the world to see what Gnarl's made for you.
A ja tak chodziłem przez całą tą mapę. Znaczy i tak musiałem, bo nie miałem tej podróży odblokowanej, ale zobaczcie, teraz możemy się transportować pomiędzy wioskami. To jest super. To jest naprawdę super opcja. I co my tu mieliśmy zrobić? Kazali nam tu przyjść? Dobra, ale mamy tu teraz jeszcze jakiegoś questa chyba, zobaczcie.
Knowledge? What are you doing out there?
I'm working on a little something extra to help the hero.
Pracuję nad czymś, co pomoże naszemu bohaterowi. Co wy tutaj? O, proszę bardzo. Czy to jest sniffer? Nie, to nie jest sniffer, to jest golem kamienny. I to jest ten golem, którego nie dostaniemy w kolejnym update'cie, a który mogliśmy.
What do you think?
Chwila, chwila, otwórz śpiewnik.
Very nice. This is where all the wonderful melodies you learn will be kept.
Okej.
Now go ahead and turn the pages.
Możemy się, zobaczcie, nauczyć nowych melodii.
There you go. Now choose a structure that improves your loot to play the Iron Melody, and the Allays will build it for you.
Czyli teraz to jest żelazna melodia. Jeśli to sobie przypiszemy,
Great. Now go ahead and build your iron improvement.
to mamy tutaj, zobaczcie, opcję ulepszenia i musi znajdować się w strefie centrum ulepszeń. Czyli możemy to zbudować tylko w tym miejscu. No dobra, budujemy w tym miejscu.
The Allays are growing.
Okej, twoja relacja z alejami rośnie.
This tree will help them mine.
Czyli teraz dzięki temu ulepszeniu możemy sobie generować, tak, możemy sobie generować golemy z minerałów i
Now that you have access to iron, you can use it to build all sorts of new structures.
The piglins are planning something.
golemy mszyste. Ale to dziwnie brzmi,
I know it.
The piglins have their eyes on that last village you saved.
mszyste golemy. Golemy z mchu, tak by chyba lepiej brzmiało.
They're going to need you again.
Więc moi drodzy, przetestujmy sobie te nowe golemy w akcji. Mamy tam jakiś, widzę, posterunek do ogarnięcia, więc zobaczmy, jak one działają i myślę, że wtedy na dzisiaj wystarczyłoby nam tej gry, ponieważ mam jeszcze bardzo, bardzo, bardzo ambitny plan, żeby jutro na kanale Choco i Nali wrzucić kolejny odcinek z tej gry, ale w trybie co-op z Gaenali, żebyśmy zagrali sobie we dwoje. Więc moi drodzy, jak chcecie zobaczyć mnie i Gaenali razem tutaj współpracujących, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, napiszcie w komentarzu, A coś postaramy się dla was wymyślić. A w międzyczasie, co to są za jakieś muchomory, grzyby? One chyba dają nam prędkość. Okej, moi drodzy. Dzieje się. Musimy sobie zrobić spawnery. Zróbmy sobie oczywiście spawner naszych brukowych. Zbudujmy sobie jednocześnie spawner kryształowych, jeśli mamy wystarczająco. I spawner mszystych też byłoby spoko. Nie wiem, czy mamy wystarczająco... O! Co wy tu? Wy to już tutaj? Chwila, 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 chwila. Panowie, panowie, co tak szybko?
Something feels different here. The piglins.
Ostrożnie. Chwila, chwila. Odwołujemy, odwołujemy, odwołujemy. My ich musimy zespawnować od samego początku. Dobra. Wy pomóżcie mi z tymi. W międzyczasie zespawnujmy sobie kilka tych. Raz, dwa, trzy. I ze trzy takie. Wy wszyscy chodźcie za mną. Wy też. Dobra. Szarżujemy, moi drodzy. Szarża. Tutaj. Na ich wszystkich. Ciach. Ciach, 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 ciach. Możemy ich tutaj zmotywować do ataku. Z takiego widoku z góry. Szkoda tylko, że się nam wtedy czas nie zatrzymuje, bo ja nie do końca wiem, co się dzieje w takich sytuacjach. Pomóżmy im troszeczkę. Proszę bardzo. I moi drodzy, czyżbyśmy mieli to zaraz zrobić? Ile to ma życia? Czy da się to gdzieś zobaczyć? Chyba nie. Ale moi drodzy, poradzicie sobie. Dawajcie, pomogę wam. Pomogę wam. Jeśli tym mieczem w ogóle... O, tu jest ziomeczek. Jeśli da się to zrobić, da się tutaj cokolwiek... O, o, o. O, o. A... Panowie, mam problem. A... Dobra, dobra, dobra. Jest. Żyjemy. Zniszczone. Bo tu jest jeszcze jeden. I zostały nam tylko 3 golemy. Nie, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Musimy sobie zespawnować więcej, bo my sobie nie poradzimy w ten sposób. Proszę bardzo. Potrzebujemy troszkę więcej kamiennych, bo w sumie kamienia mamy tak dużo. I zobaczcie, gra nam podpowiada, żeby sobie wszystkie moby o tak zdalnie kazać im wszystkim... Tylko jednemu? Nie, wszystkim! Wszystkie moby! Wszystkie moby, halo. Ciach. Wszyscy. Wszyscy. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. O! Działa, zobaczcie. Dobra, trzeba, widzę, villagerów tutaj uratować. Proszę bardzo. Otwieramy. I w sumie... Tylko je do lawy, tylko je do lawy. Proszę tutaj uważać. Ja tutaj za was nie będę odpowiadał. Proszę bardzo, umieść element początkowy. Mamy mostek. Wy wszyscy. Wy wszyscy. Idziecie ze mną. Proszę bardzo, mamy tu jeszcze jedną wieżę do załatwienia. Ciach. Udało się! Zniszczyliśmy wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Udało nam się? Udało nam się. Szefostwo Piglinlandu jest zaniepokojone naszą aktywnością. <laughs> Master Piglin tak łatwo tego, słuchajcie, tutaj nie przepuści. A wy co tutaj załatwiliście sobie? Aha. Aha. Najgorzej, kiedy jest jakaś wiedźma albo naczelny mag w królestwie i on odnajdzie jakąś sklejoną kartkę w księdze magii, która będzie miała jakiś ukryty, mroczny czar, którego nikt jeszcze wcześniej nie widział. Czy to o to chodzi? To chyba o to chodzi. To chyba o to chodzi. Okej. Okej.
First they poisoned the ground, and now the sky.
Zatruli ziemię, a teraz niebo.
Our hero must see us through the darkness.
Nasz bohater musi dojrzeć nas w ciemności. Czyli, moi drodzy, tyle jeśli chodzi o miłe niebieskie niebo i przyjemną graficzkę, bo chyba w tym momencie straciliśmy i to, i to.
You have to find the source of this magic. Find it and stop it.
Ale cóż, moi drodzy, ja tutaj zatrzymuję z tego powodu, że tak jak obiecałem, jutro na kanale Chocoinali postaram się wrzucić kołpa z Gaenali. Zobaczymy, jak nam pójdzie, zobaczymy, jak dalej ta gra przebiega. A póki co, dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym i cześć!